P4P.
Przyjmij pozycję wyjściową.
5.
Stop.
Czas regeneracji.
Następne ćwiczenie. Przyjmij pozycję wyjściową.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Stop.
Czas regeneracji.
Następne ćwiczenie. Przyjmij pozycję wyjściową.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Stop.
Czas regeneracji.
Następne ćwiczenie. Przyjmij pozycję wyjściową.
5.
Stop.
Czas regeneracji.
Następne ćwiczenie. Przyjmij pozycję wyjściową.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Stop.
Następne ćwiczenie. Przyjmij pozycję wyjściową.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Stop.
Czas regeneracji.
Następne ćwiczenie. Przyjmij pozycję wyjściową.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Stop.
Następne ćwiczenie. Przyjmij pozycję wyjściową.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Stop.
Czas regeneracji.
Następne ćwiczenie. Przyjmij pozycję wyjściową.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Stop.
Zmiana nogi. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Stop.
Czas regeneracji.
Następne ćwiczenie. Przyjmij pozycję wyjściową.
5.
Stop.
Trening zakończony.